Tor jest otwarty. Make a few round. Zróbcie kilka kółek rozgrzewkowych. Ale jest git, żyje model. Jancio jest ok, widać, że jest wszystko git. Olo, przejrzyj tam u Janka ten przód po tym dzwonie, a to jest wszystko w porządku.
2 minutes to start.
Żyje Jancio, to dobry model. Uwaga, na prostej mamy już modele. Uwaga, na prostej ustawiają się już modele. Ostrożnie, ostrożnie. Piotruś, pomożecie? Pomożecie. Zaraz was tutaj Piotr poustawia. Jest okej. Dziękuję. Dobrze, panie Tadeuszu. Zgłaszam gotowość modeli, gotowość serwisantów. Możemy ruszać.
1 minute to start.
No, będziemy tyle czekać?
45 seconds to start.
No.
30 seconds to start. 20 seconds to
20 sekund do startu. 20 seconds to start.
10, 9, 8, 7,
6, 5.
4,
I żebym ich puścił.
Dobra, jedziecie.
Okej, spokojnie do Wielkiej Hopy.
I zaczyna się racing. Walka o zdobycie najlepszych miejsc. Zalewski na prowadzeniu, druga Jessica. Na trzecie miejsce wysuwa się Janek Zalewski, czwarty Piotrek Stankiewicz, piąty Owieczka, szósty Beniamin, siódmy Iwo, ósma Sonia, dziewiąty Mielcarek i Skowroński Seweryn na 10. pozycji. Tak przez pętlę mi przejechali wszyscy. Ale fizycznie na torze widzę już tutaj nastąpiły zmiany.
9 minutes to
Pierwsza trójka pozostaje tak jak było. Zalewski, Polson i Janek. Później jest Iwo. Później za nim Stankiewicz i Owieczka. Reszta dalej już się bardzo mocno rozsunęła. Oj, Piotrek popełnił błąd, kosztuje go to jedną pozycję. Zbliża się do niego Seweryn. I mamy tutaj w potrzasku Jessikę, która z przodu przed sobą ma Zalewskiego Bartosza, a za sobą Zalewskiego Janka. Oj, niestety nie doleciała Jessica, ale obronną ręką wyszła z tego błędu. W dalszym ciągu utrzymuje drugą pozycję, a tutaj do Janka zbliża się Iwo Czarnecki. Janek bardzo ciasno, każdy zakręt, nie zostawia miejsca nawet na oponę, żeby tutaj Iwo mógł się wcisnąć. Oba modele na prostej, są to modele, które walczą o trzecie miejsce w tym biegu. Bardzo ładnie, ciasno, 1 do 2, tutaj przeszkoda po prostej. Duża hopa, oba modele. No niestety Iwo, chciałem powiedzieć, że wzorowo wyglądało to już na dobre lądowanie, ale niestety gdzieś tam krawędź opony zahaczyła. No Owieczka tutaj z Sewerszczakiem też pomiędzy sobą małą bitewkę urządzają.
7 minutes to go.
Ja też go dziubnął. Dobra, jedzie. Ale przerzućmy się tymczasem tutaj na czub stawki. Zalewski Bartek już zrobił pierwszego dubla, wyprzedził Tomka. O, panowie, ale tutaj przepychanka jest ostra. Dawaj go! O! No i jeszcze w to wszystko tu się wmieszał kolejny model. Zdaje się, że jest to model Beniamina, tak. No i wyprzedził was pięknie. Wykorzystał zamieszanie. Tak, właśnie widzę, że to jest swój własny wewnętrzny finał A między Owcą a Sewerynem. I jeszcze do tego peletonu podłączył się Beniamin. No i proszę, jak wszyscy blisko siebie. No, nie kąsamy, nie kąsamy, tak, nie kąsamy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobrze, pozycje zostały zachowane. Za tobą Piotruś i Tomek, powoli zbliża się Jessica. Miejcie na uwadze, dzięki. Świetna robota. Jedziemy dalej. Sonia zaliczyła awarię. Niestety widać, model prawdopodobnie się wyłączył.
Padnie.
No jeżeli jest szansa znaleźć włącznik gdzieś tam pod karoserią, zrestartować, no to jeszcze może chociaż coś tam pojedzie. Jakieś punkciki zdobędzie. Nie, jeszcze raz to samo, jeszcze raz to samo. Jeszcze jest zrestartowany model, trzeba go zabrać. Dobra, trudno, jest już po kwalifikacji. Nie, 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 zabierz, zabierz go, zabierz go, stwarzasz duże niebezpieczeństwo. Właśnie o tym mówię. Zabierz, zabierz ten model. Tu nie ma co takiej. No wejdź, Rafał, bezpiecznie zabierz sprzęt, żeby tam coś się nie spłonęło. Dobra, a ja wracam tutaj do lidera. Lider wjeżdża na dużą hopę.
Bardzo duża przewaga Zalewskiego Bartka. Bartek w tej chwili jest na szykanie. Mija właśnie prawym bokiem Jessikę, która wjeżdża na dużą hopę. Różnica między nimi to aż 12 sekund w tej chwili. 12 sekund przewagi Bartka Zalewskiego nad Jessiką. A na trzecim miejscu w tej chwili Iwo Czarnecki. 11 sekund za Jessiką. Za Iwem jedno okrążenie. O, w tej chwili przebił już 21 sekund straty Seweryna do Iwa. Widzę tutaj wymieszali się chłopaki. Beniamin jest piąty, Owieczka szósty, Stankiewicz siódmy.
Odwrotnie teraz Piotrek wyprzedził Pawła.
No i teraz Owieczka został wyprzedzony przez Piotrka jeszcze. I Mielcarek ósmy zamyka tą stawkę. Janek niestety widzę, że nie jedzie.
Siódma minuta biegu się kończy. Siódma minuta biegu się kończy.
3 minutes to go.
2,5 minuty do końca. No Bartek długą przewagę zrobił sobie nad Jessiką.
2 minuty 10 do końca. 2 minutes 10 seconds to drive.
2 minutes to go.
I jeszcze 2 minuty zostały, no plus czas dojazdowy oczywiście. Półtorej minuty. Bartek, Boże. Bartek 15 okrążeń. Jessica 15 ze stratą 7 sekund do Bartka. Iwo 14, Seweryn, Piotrek, Paweł, Beniamin, Tomek po 13 okrążeń. Sonia z Jankiem skończyli na nieszczęśliwych siódemkach tym razem.
40 sekund do końca biegu. 25 sekund. Ok, jesteście na ostatnim okrążeniu. Minęła 10. minuta. Jarek was będzie wymachiwał. Wiadomo, co to oznacza.
Tomek skończył.
Ten niebieski, o właśnie, to robimy. Dobrze, że się kapnął. I wjeżdżamy ładnie do
I zwycięzca tego biegu, Zalewski Bartosz. Gratulacje. To była naprawdę ciężka walka, godnych przeciwników.
Seweryn skończył.
Nie było łatwo. I jeszcze Owieczka na sam koniec się przewrócił.
Cieplik'a skończyła Paweł.
Gratulujemy, dziękujemy zawodnikom, dziękujemy serwisowi.